Na moim kanale dzisiaj jest kolejny odcinek z Robloxa. I dzisiaj nagrywamy odcinek z gry e, Wózek e, do kapibary.
No i dzisiaj nagrywam niestety sam widzowie.
E, chyba tak.
Ale dobra.
Mm. No i dzisiaj nagrywam niestety sam, widzowie. Ale dobra, przejdziemy się po tej mapie, zobaczymy, co tutaj jest. Zostawcie mi y, subskrypcję oraz lajka, widzowie. Dobra, co tutaj mamy? Mamy tutaj kapibarę. O, a co to? O, Bartek, to ty?
Dobra, to jednak
Siema!
O, kolega. Dobra, to jednak z kolegą nagramy. Dobra, chodź, jedziemy. Dobra.
O, a, super, pojadę. Co jest?
<laughs>
Ja? Dlaczego nie? To jedziecie, ja no, włączę coś białego mi się włączyło.
Weź wysiądź z tego, wysiądź z tego.
Mogę właśnie o. Nawet nie oj, o, o, o. Jak znowu.
No nie mogę. O, jedziemy. No i idź. Dobra. Widzowie, zostawcie suba oraz lajka. Nagrywamy odcinek kolejny. Dzisiaj jest inny kolega, bo wcześniej nag... I tak nas nie dogoni. Dzisiaj, widzowie, nagrywam z innym kolegą. Dzisiaj nagrywam z kolegą Bartkiem. Yy, to, to nie jest ten, to nie jest ten,
jeden. A dzisiaj nagrywam.
to nie jest ten kolega. Yy, dobra, cicho bądź przez chwilę. To nie jest ten kolega, z którym nagrywałem i to nie jest Adrian. Z Adrianem nagrałem yy, chyba dwa odcinki, albo jeden, chyba jeden. A dzisiaj nagrywam z Bartkiem, jest to też mój kolega z klasy. No i co?
No i to
A ona, a, ej, ona myśli, że nas dogoni.
no,
No.
no, czyli to nie włączę.
Ale nie, bo jak ja nagrywam, to później nagramy osobny.
No tak, no jak skończymy, to ja nagrałem.
Dobra, nie będziemy podwójnie nagrywać.
Wiem. Nie wiesz, co to jest za kapibara jakaś
Dobra, nieważne.
para. Co to mam tu nie jestem chyba kapibara?
<laughs> Ej, a, a, a ja widziałeś mój kanał po, po komputery szkolne?
Nie, jeszcze nie widziałem.
To jak skończymy nagrywać, to musisz to zobaczyć. To jest największy mem y, na moim kanale ogólnie.
Jak skończymy jechać, to zaraz powiem.
Dobra, to bym polecał. Zwolnij trochę, bo tutaj się wykoleimy. Widzisz ten zjazd?
O, no. No nie, no tak to wolno nie, bo nie podjedziemy nigdzie. No, ale podjedziemy.
Dawaj.
Patrz. <laughs>
Stop, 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 stop. Nie, nie dawaj, nie dawaj, nie dawaj.
X D widzowie, dobra. Do, no, o matko. Zwolnij. Zwolnij, bo się wywalimy. O. Nie, ja, ja prawie dojechałem do końca, ale jak zobaczyłem, że dołączyłeś, to się specjalnie wróciłem. Ty, ale, ale zobacz, tam, widzisz tą kapibarę tam? Tam już jest koniec.
Para. Powiedziałem pewnie, jak włączę to,
No, wyłączyłem.
będzie dzwoniły tam do ciebie, tak. No.
Dobra, to tak, yy, prędkości nie zwiększaj, jedziemy taką samą jak teraz.
Daj mu, daj mu.
<laughs> Dobra.
Patrzcie, od Wilson. O! Ty, zabrał. Zabrał się. O, ale ma... Ale zaraz będziemy musieli dodatkowo przetrwać.
Ej, Bartek, coś ci muszę powiedzieć.
No.
Bo ogólnie ja gram, wiesz, na jakich ustawieniach jakości grafiki?
Najmocniej.
Nie, na jakości cztery kreski.
Daj ustawienia.
A wiesz dlaczego tak? A,
Ja mam grafikę na maksa.
a wiesz dlaczego ja tak gram? Bo ja gram w Robloxa, kiedyś tak nie było, ale po tej aktualizacji przegrzewa mi się laptop i musi być on pod zasilaniem, bo inaczej bateria padnie.
Ja mam na maksa.
No to, to nie wiem.
Bo a mój trzyma dobrze.
No bo ten laptop ma trochę lat, jakby nie patrzeć.
To ma rok.
A mój ma chyba z trzy lata.
Matko jedyna.
I ogólnie zrobimy jeszcze dwa takie te i jesteśmy na końcu.
Czekaj.
Dobra, kolega na chwilę odszedł. Mm. Kapibary są fajne na tym wózku.
Dobra, jestem.
Dobra, już jest.
Moja mama wyszła do
No właśnie o to się martwiłem, żeby tak się nie stało.
Ja się właśnie wyciszał.
No dobrze robisz.
Ja mam to krótko mogę się wyciszyć.
Ej, ja zapomniałem wyciszyć dźwięków w tej grze, żebym nie dostał prawa autorskiego. Dobra, ale tam cicho były.
Ja mam, ja mam wyciszonego, tutaj mam wyciszone całe.
Ja mam na dziesiątkę równą głośności ten. W...
Tryb grafiki ręcznie.
A, ty masz rękę.
Ja wezmę ręcznie, tam jest. Nitro. Czekaj, co to jest? To jest głośno.
Widzowie, wybaczcie, ale jestem chory aktualnie.
No, kolejna poznałeś.
Ja wiesz, jaki ja jestem chory?
No.
Wiesz, co mi jest?
To.
Yy, to może tak. Mam gorączkę.
O nie. Prawie, prawie powiedział. Nie, to autorskie, ja to wyciszam. Ja mam zero. Ja będę miał od dzisiaj zero.
To ja będę miał, to ja będę miał na dwa.
Mm, ale zajebiście wypadłeś. Ej, to nagrywek mi się przyda. O, tak.
No do tyłu, proszę pana.
O, ty. Ej, lepiej skacz.
Widzowie, y, teraz y, spadłem. Byliśmy tam wyżej i przyjeżdża po mnie taksówka.
Taksówka!
O, siedzimy, dobra. No jedź żeż tym.
Śrotem!
No nie.
Zaraz wracam.
Dobra. Dobra, widzowie. Kolegi prawdopodobnie może być już, y, już nie może być z nami kolegi, także jeszcze chwilę on będzie, bo prawdopodobnie za chwilę on będzie musiał kończyć. Ale to nie dlatego, że musi iść wcześniej spać, tylko dlatego, że jeszcze musi ten dużo rzeczy zrobić. Dobra, jedziemy, widzowie.
No i jak zwykle nie mogę podjechać. Podjechaliśmy, widzowie. No nie, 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 nie. Dobra, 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 dobra. Mm. Dobra, dawaj, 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 dawaj. No nie, nie. Nie no, tym wózkiem do jutra nie podjadę. Czekajcie, muszę go zatrzymać i mu dać speeda i go odpalić.
Wywaliliśmy się.
Je, jedź oddzielnie, oddzielnie jedziemy.
Nie, no dlaczego?
Bo jak ja spadnę, to mogę wtedy do ciebie wsiąść, czaisz?
No ruszaj.
Dobra, wznawiamy to, widzowie. Wybaczcie, że dzisiaj taki odcinek będzie. Ale Janusz, tam nie puszczaj takiej petardy, bo jak waldzisz, to obydwoje wylecimy.
Zywy, zywy.
Dobra. Widzowie, wybaczcie, że tak długo dzisiaj będzie odcinek trwał. Nie moja wina. Ale dobra, jedziemy. To nie moja wina, że oni zrobili tak, że takie coś nie możemy podjechać jak...
Nie mam pytań.
Co?
Nie mam pytań.
No właśnie, dobra. <laughs>
Byliśmy.
Co?
I byliśmy.
O, no właśnie, dobra, wznawiam. Dobra, widzowie, jesteśmy w tym samym momencie. Jak mogliście zauważyć, no właśnie teraz mogliście zauważyć, w tej sekundzie, bo nagranie było zatrzymane. Wózek mi się zbagował i musiałem wsiąść do wózka kolegi, dlatego kazałem nam jechać oddzielnie, nie?
Nie. Odpinam.
Dobra. Tam nie zwracajcie tam nam na kolegę, bo wiecie. Dobra.
Dobra.
Ej, już jesteśmy na końcu.
Trzy, dwa, jeden.
Aha.
Siadaj, siadaj. Dobrze.
Ej, co to jest za kapibara?
Ej, który jest najdroższy?
Chyba ten. Ej.
Ilikus,
Ej, weź to wejdź w to czerwone.
Ilikus, Infineu.
Ej, nie masz psych... Ej, nie masz psychy wejść w to czerwone.
Ja zażę wszystkie. Nie mam włosów. Co za kapibara. Jedziemy, udu, udu.
Ogólnie ta wygrana to jest mega... Ej, a weź wejdź na to niebieskie.
Ej, zobacz, co tu jest. Ej, weź, zobacz.
Co to robi?
Ej, to nie wiem, kapibara się kąpie. Eee... Ej, pan,
Nie no, weź sobie wciśnij tab i zobacz ile.
Dobra.
no widzę.
Dwie osoby dołączyły.
No to
To tak, czekaj. Ej, patrz to.
no.
Ej, Bartek, dawaj, jedziemy.
Się zbagowaliśmy.
Teraz dołączyło, zobacz, ona spawna.
Yy, gdzie tu, jak, gdzie muszę lecieć?
Nie no, weź sobie wciśnij tab i zobacz ile.
No widzę.
Dwie osoby dołączyły.
No to je chodź, jedziemy.
Ej, dawaj ich trolujemy.
Dobra. Jak mamy?
Ej, wsiadłem do niej do wózka i się zbagowaliśmy.
Ja tej buguję.
Ej, dawaj, bo... Bla, bla, bo... Dawaj komuś wywalamy wózek.
Jak wywalić? X D.
Na przykład y, wyłączyć jeżdżenie i wsiąść do kogoś i mu dać speeda tysiąc na przykład.
O dobra, wsiadam do kogoś.
Dobra, czekaj, wyłączę sobie to.
Zobacz ten wózek tu na górze.
Ktoś właśnie to robi. Eriksonek, zablokowała się. Ej, szybko do niej, do niej. Dobra, ja już pójdę, ja już pójdę. Mogę ja? Mogę?
O matkie boskie, ej, ty!
Ej, tu jedzie sam wózek.
Max, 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 Max,
Ej, wsiadłem do tego wózka zbagowanego. Ej, Bartek, zobacz na ten wózek. Bartek, zobacz na ten wózek tu na górze.
Który? Eee, no.
Fajnie? Mm.
Okej, tutaj ja zatrzymuję.
O matkie boskie, ej, ty!
Dobra, ja kaka, jak to zrobić?
Ja. Ej, Bartek,
Go uruchomić, wysiąść z
gdzie ty jesteś?
niego. Albo nie, ja wiem. O!
To widzisz to?
Nie, no jak ja to zrobiłem?
Ja też tak
<laughs> Ej, a dawaj odpalę wózek.
Ale chociaż tyle, że to już.
Aha, znikł.
Dobra.
Widzowie, wybaczcie za to. To jest bardzo...
Żebym go nie ma.
Widzieliście to? To jest bardzo normalne.
No, no dobra, ja znam lifehacka, jak to zrobić.
Bo ja nie chciałem, naprawdę.
Idziemy, panie, szybciej!
Musisz go uruchomić, wyjść z
No i Bartek za chwilę pewnie, czyli mój kolega wyjdzie. I będę sam jeszcze tam. Dobra, idę tam na koniec.
niego.
Słuchajcie, tak blisko, tak daleko.
Aj, dobra.
Albo nie, ja wiem. O?
Kapibara, nie zatrzyma mnie.
No nie, no jak ja to zrobiłem?
Nie wiem.
Ale chociaż tyle, że mogę... Ej, da... Ej dawaj prankujemy te osoby, bo one tu są już.
Dobra, ja zaraz idę się kąpać.
Dobra.
Idę!
Czemu ta ścieżka nie działa? Bo to gra, która ma tylko dwadzieścia e, lajków. Dość możliwe.
Widzowie, wybaczcie za to, ale to jest bardzo normalne.
Wiem, że straciłem to. Tam też na końcu sprawdzę i kończymy ten odcinek.
Widzieliście to? To jest bardzo normalne podczas mojego odcinka.
Dobra.
I wybaczcie,
Mamy cewkę cewkę taką do skakania. I co tu mamy? Walk speeda, sto walk speeda i sto pięćdziesiąt.
bo ja nie chciałem, naprawdę. No i jesteśmy sami w grze. Tak blisko, tak daleko. Prawda. To to. O nie, o nie, o nie. Dywan mnie uratował. Prawie bym spadł. Czemu, czemu ta, czemu ta ścieżka nie działa? Bo może jest to gra, która ma tylko dwadzieścia e, ten lajków w górę. Dość możliwe. Dobra. Dobra, przez chwilę myślałem, że straciłem to. No jeszcze tam coś na końcu sprawdzę i kończymy ten odcinek. Dobra. I mamy. Mamy cewkę prędkości, cewkę taką do skakania. Mamy pięćdziesiąt walk speeda, sto walk speeda i sto pięćdziesiąt walk speeda. Teraz wezmę sobie dywan i polecę do kolegi. Czekajcie, widzowie, chwilę.